XIX-wieczny król Syjamu, dzisiejsza Tajlandia, jego wielobarwność Phra Khom Klao Mangkut miał harem, czyli taką składnicę żon składający się <clears throat> z 9000 kobiet. Czy to dobrze, że jego wielonasienność Mongkut miał tyle żon? Czy ja wiem, niby miał w czym wybierać, ale z drugiej strony wystarczy, że mu każda żona robiła awanturę, tam, że król łyżeczki nie odłożył na miejsce, albo skarpetki zostawił pod łóżkiem, czy majtki zawiesił na klamce. Nie raz do roku taką awanturę, to on do końca życia miał codziennie awantury. O ile szczęśliwszy jest na przykład Zenon Ciepielak, stary kawaler z Ciechocinka. Szczęśliwy posiadacz kawalerki z aneksem kuchennym. Może sobie spokojnie jeść konserwę z ogórkiem na gazecie i mecz oglądać i nikt mu złego słowa nie powie. Duży wybór jest fajny, ale 9000 żon? Wyobrażacie sobie tę stołówkę? 9000 posiłków regeneracyjnych na raz wydać? Toż jak w hucie Lenina za starych czasów. Jak oni Wigilię robili? 9000, no tyle mieszkańców liczy sobie uroczy Wieruszów nad Prosną. I harem jego wielojurności Monkuta bez problemu uzyskałby w Polsce prawa miejskie, słuchajcie. No dobra, ale zwyczaj przerostu ilości żon dotarł z Syjamu do Europy, tak, z tym, że w zwulgaryzowanej formie. I mamy na przykład w Unii przerost administracji, która, tak jak te żony jego wielorazowości Monkuta, tylko daje. No, tu miesza z tym co.